Kraft, lider Pucharu Świata, jest na drugim miejscu. Kamilu, Kamilu, życzymy ci tu wszystkiego dobrego, choćby jak w dwa tysiące dwunastym roku. Ile musi skoczyć? Wiatr pod narty. No dobrze, daleko fruń. Kamil Stoch w powietrzu. I rzeczywiście pofrunął daleko Kamil. Potrzebował dwustu dwudziestu, nie, dwustu trzydziestu metrów, aby objąć prowadzenie. Czy to jest aż tyle? Czy będziemy mieli lidera po tym skoku? Kamil Stoch dwieście trzydzieści jeden i pół, a więc tyle samo co Lindvik. A więc Kamil Stoch obejmuje prowadzenie. Noty dziewiętnastki. U czterech sędziów jeden dziewiętnaście i pół punktu. Kamil atakuje. Niewątpliwie po tym skoku jest kandydatem do pierwszej piątki. Zobaczymy, co się będzie działo po innych skokach. No bo może teraz jakiś ciąg, chociaż nie, było cztery dziesiąte prawie, nie, cztery pod narty. Było pod, pod narty rzeczywiście odjęte punkty pięć i trzy dziesiąte. Kamil Stoch to jest ta nota trzysta dziewięćdziesiąt osiem Johanssona. Mamy ponad czterysta, tak, czterysta dziewięćdziesiąt punktu. Kamil Stoch liderem.